Hej, siemano moi mili, witajcie, z tej strony Rashibo. I zostały nam jeszcze kilka sejfów, znaczy kilka, o nie public solo, e, kilka map do zrobienia, kilka planet i przyszło czas na Uran. Tutaj musiałem jeszcze trochę czasu mm, posiedzieć, odblokować sobie bossa z chłopakami, tutaj pomógł mi Anderson? Nie, Archimond. Archimond, dzięki, że mi pomogłeś. To jest odblokowaniem mapy. Bardzo ci dziękuję za to. No i teraz tak. To jest kolejny, oczywiście, kolejne włamywanie do sejfów.
Tenno, you are here to infiltrate data vaults and retrieve highly sensitive enemy information.
Tylko znowu będziemy mieli trochę wyższy poziom trudności, ponieważ nie jest to już tam jakoś tak dziecinnie prosto. Myślę, że uda nam się to jakoś tutaj w miarę... Ups, ups, ups. Myślę, że uda nam się jakoś tutaj w miarę to przejść.
They spotted you. Get ready for a fight.
Wszystko. A mamy na lewo. Oj, niestety się wykrwawiamy. Co mnie odrobinę martwi. Ale myślę, że uda się bez większych problemów tu dostać.
Due to our recent attacks, the enemy has installed new security measures to keep us out.
Oj, tak, tak, nowe systemy zabezpieczeń, żeby się nas pozbyć. Uuu. I trochę niedobrze, bo nam zeżarło sporo energii.
You're nearing the console. Trigger the alarms now, and they will start destroying the data.
Znowu mamy te fajn-, ten fajny, to fajne zabezpieczenie. Już kojarzycie, które, prawda? Teraz tak, musimy się przedostać tędy. Górą. Off. No dobrze, nie aktywowaliśmy alarmu. Jest to na, nasze, na naszego plusa. Teraz jeszcze raz. Zabieramy się do skoku w momencie, kiedy... O! Kiedy widzimy, że tam jest wszystko ok, że przeskoczymy po prostu ponad tym. Ups, a teraz nie wiem, co się stało, przyznam. Czasami, jeżeli źle się odbijemy, potrafimy właśnie przefrunąć zupełnie nad całością. Ogólnie możliwość jest jeszcze taka, że można przejść tutaj, są dwie konsole, które podnoszą ten most. Tylko że jeżeli to zrobimy, to automatycznie włączamy alarm i bez problemu zostajemy wykryci, więc w sumie...
Data extracted.
Więc w sumie się to w ogóle nie opłaca.
It's gone.
Teraz, żeby za to się stąd wydostać, O, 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 o. O, o, o. To trzeba już iść tą stroną, którą byśmy tu przyszli pierwszy raz. Zobaczcie. Tu mamy dronki oczywiście, tak. O, i tu są właśnie te yy, urządzenia do zhakowania. Jeżeli byśmy zhakowali, to automatycznie włączy nam się alarm. Czyli po prostu byśmy nic z tego nie mieli. Mielibyśmy tylko dodatkowe problemy. Kurczę, znowu wlaziliśmy w tą pułapkę. Muszę pamiętać, że u, u Grineerów jeszcze właśnie, co najważniejsze, musicie uważać na te drzwi, żeby właśnie nie aktywować ich zbyt często, ponieważ widzicie, one zżerają drastycznie duże ilości energii.
This area has taken Stay away from fire damage.
Co za tym idzie, trochę mogą napsuć krwi nam. Czy tam to te flutawki od <laughs> te pluskwy jakby naziemne miny elektryczne to nas tak bardzo nie bolą, ponieważ one tylko zabiorą nam tarczę, którą damy radę sobie zregenerować w niedługim czasie, ale najbardziej nas boli właśnie ta utrata energii ze względu...
The bypass is done. Go.
O! Ze względu... Ze względu na właśnie mm, posiadanie nie za dużej i tak ilości energii. O ty holendro mała. Wpadł typ do reaktora. Ej, dobrze, przeskoczmy. I znowu to samo.
The target console is nearby.
Widzieliście, co się stało? No bez, znowu bez najmniejszego zastanowienia, że on się wpakował w to, w to ustrojstwo.
If you trigger the alarms now, the enemy will start destroying data.
Tak, to jest który system? Aha, to znowu jest ten system zabezpieczeń z force fieldami, które musimy ominąć.
Alarms! Data destruction is imminent.
What?
You need to hurry. You're on the sensors now.
Nie wiem, przyznam, że teraz nie wiem, co aktywowało alarm, ale... Mm, chyba... O, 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 o. No. Udało nam się wpakować zapewne w ten czopek, co tam wystawał. Ciekaw, ciekaw teraz tylko, czy dam radę ukraść te dane. Chipper. O, udało się.
Data integrity verified.
Widzicie, i dlatego tak ważne jest, żeby mieć zawsze na tego typu misje kilka tych <laughs> deszyfratorów.
Retrieval was successful.
Ponieważ widzicie, one mogą uratować nieraz całą akcję, także... Ups. Ups, ups. E, także widzicie, no Loki jest idealny do tego typu misji, jeżeli tym bardziej coś pójdzie nie tak, a nie zawsze musi pójść nie tak z powodu waszej winy, może to na przykład być, nie wiem, e, z powodu, nie wiem, robić na przykład to z kumplami i jednej osobie się powinie noga.
Tenno, be on the lookout for increased security measures.
Wy na moment wpada, na momencie wpadacie tam, wszystko ładnie hakujecie, otwieracie Wychodzicie bez bycia nawet zauważonym.
The enemy will rather destroy their data than let it get into our hands.
Tylko no właśnie Loki jest o tyle specyficzny, że on musi mieć dużo energii ze sobą, także no. No i tak mam mm, prime'owe, prime'owy flow, primed flow. Eee, mam wiele więcej mocy po prostu niż to jest możliwe normalnie dzięki zwykłym modom. Po prostu kupiłem u handlarza. O handlarzu też wam opowiem w niedługim czasie. Ale po prostu, u, no i znowu właśnie stop. Przeszliśmy raz przez te czujniki i znowu nie mamy, znowu nie mogę teraz nigdzie skoczyć. Także tam tak, tak trochę też teraz się zapędziłem, widzę. No, grenirzy mają najbardziej, że tak powiem, wredne chyba te pułapki, no bo jednak,
You're nearing the console. Trigger the alarms now, and they will start destroying the data.
no bo jednak oni tutaj sobie nie pozwalają za bardzo w kaszę dmuchać. Korpusiaki mają, mi się wydaje, trudniejsze systemy hakowania, ale mm, łatwiejsze do przejścia, łatwiejsze do przejścia mapy. No ale to jest pewnie kwestia tego, co kto lubi. Więc tak, tu otwieramy. Niewidzialność. O, jak miło, akurat jest na tym poziomie. Wchodzimy, chipper.
Excellent work. A clean extraction with no alarms.
Dane wyciągnięte.
We have everything we came for.
I możemy uciekać.
Get to extraction.
Bez problemu, widzicie, udało nam się ten safe opędzlować na praktycznie jednym, tylko na jednym użyciu niewidzialności, także no też bardzo, widzicie, w dużym stopniu, uuu, chyba tam Grinerowi na głowę naskoczyłem. <laughs> Bardzo dużo też robi to, jak już właśnie poznacie te safe, poznacie ich konstrukcję, a potem najwyżej ta jedna kamera we w te czy we w te to jest kwestia tego, że rozejrzycie się raz więcej, tak? To już jest dla was bardzo wtedy duże ułatwienie. No w ogóle szybko nam poszło teraz, szybko nam poszły teraz, szybko nam poszło to przeszukanie tych sejfów. Bardzo dobrze też były skupione w jednym miejscu.
Mission complete.
I tak, i co mamy?
Excellent work, Tenno.
Krytyczny do pistoletu, brązowy fusing core i te dwa eksterminacje. Czyli w sumie nic dobrego. No ale też mapa na poziom dwadzieścia, no to nie za bardzo jest tutaj czego się też, no, jakby to powiedzieć, czego tu oczekiwać po tym, tak? Nie można oczekiwać kokosów po niskim poziomie lokacji. <laughs> Chociaż no nie zaprzeczam, że na niektórych właśnie niskich poziomach, mm, typu Neptun na przykład już, czy Saturn, wyciągaliśmy z chłopakami ciekawe mody, wyciągaliśmy, naprawdę, to jest po prostu kwestia tego, jak nam dolosuje. Okej, ale dziękuję w tym miejscu wam za uwagę i do następnego odcinka, trzymajcie się, hej!